Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jak tam wrażenia?
No dobrze, mieliśmy kilka swoich sytuacji i gdybyśmy wykorzystali, to może by byłoby nawet dla nas teraz zwycięski wynik.
Jak wrażenia z meczu, po całym meczu?
No, mecz był bardzo gorący, gorąca atmosfera, wynik był bardzo bliski, mogliśmy to przegrać, mieliśmy dużo szczęścia.
To był mój pierwszy PIM i już na pierwszym PIM-ie byłem pozytywnie zaskoczony. Bo pierwszy wieczór, który miał miejsce, był pełen atrakcji. Zaczęło się od gromkiego przywitania wszystkich uczestników, wszystkich parafii. Potem powiedzmy taki mini koncert naszych trzech wspaniałych kleryków i wodzireja. Potem gry integracyjne. Scenka, jaką przygotowali nowicjusze, w której miałem przyjemność brać udział. A potem słówko wieczorne księdza Bartłomieja, no a jeszcze wcześniej modlitwy księdza Piotra.
Jest przyczajka. Słuchajcie, kto był, ten wie. Kto był, ten wie. Musimy trzymać poziom. Wytłumaczę, pokazuję i objaśniam. Podnosimy ręce do góry i robimy tak.
Wszyscy, nie słychać was. I wtedy jakiś wariat z mikrofonem krzyczy: Poszli! Jezus i Maryja i ksiądz Bosko, Mazzarello, Ojciec Pio, wszyscy święci, na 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 na. I ja, i JP2, i Faustyna, Alleluja, i Savio!
Odrobili lekcję. Panie fotografie. Ten profil? Czy ten profil? Czy tak?
Każdy dobry.
E? Ma plusa u mnie, powiedział, że każdy dobry. Dobra, bo się zaczerwieni. Słuchajcie, skoro 41 PIM, to czego w końcu oficjalnie? Co? Rozpocząć! Zapraszamy na scenę księdza Tomasza Hawrylewicza, głównego organizatora PIM-u! Wielkie brawa!
Pielgrzymkę ministrantów do Twardogóry, czyli PIM 2022, uważam za otwarty.
Zaśpiewajmy hymn PIM-u!
Pomyślałem, że powiem słówko nie ze sceny, ale tak na równi tutaj z wami. Bo przypominam sobie czas, kiedy ja również byłem po tej drugiej stronie. Byłem uczestnikiem PIM-u, przyjeżdżałem tu jako ministrant, potem jako lektor. Wtedy nie było 41, tylko było 10, 12, 15, 15 PIM. Później byłem nowicjuszem. Pomoc, organizacja, klerykiem byłem i byłem też opiekunem liturgicznej służby. Przyjeżdżałem tutaj z ministrantami. Dlatego w sposób szczególny też chciałbym podziękować i docenić obecność waszych opiekunów, moich współbraci, którzy tutaj są, bo wiem, jaki to zawsze jest trud. Jak ciężko nieraz zmotywować liturgiczną służbę do wyjazdu na PIM i to powitanie współbraci chciałbym też uczynić na ręce najstarszego tutaj obecnego salezjanina, księdza Jerzego, który jest mistrzem nowicjuszy, przyjechał z nowicjuszami, który też był na samym początku tego PIM-u, a nawet ta nazwa PIM to właśnie wymyślona przez księdza Jerzego.
I też chciałbym Was wszystkich powitać i to powitanie czynię na ręce najmłodszego z uczestników. Chyba Ty nim jesteś, prawda? Ile masz lat? 7. Czy ktoś ma mniej niż 7 lat? <laughs> Nie, nie. Jak masz na imię? Piotrek, serdecznie Cię witam. I na to powitanie daję Ci kostkę, którą udało mi się jeszcze z kartona przed rozdaniem wziąć. Proszę. A tą drugą kostkę, którą miałem w drugiej kieszeni, to przekażę później księdzu Jerzemu.